Siemanko, witam was wszystkich i po bardzo długiej przerwie, a konkretnie chyba z 2 miesiące, długa przerwa. I witam was wszystkich w Fortnite. Tak, w Fortnite. Bardzo chciałbym wam powiedzieć, że chciałbym trochę częściej jednak te filmy robić, bo nie chciałbym robić tak, że filmy są raz na kurde 2 miesiące, więc będę robił je częściej, nie obiecuję znowu żadnego daily, bo zawsze jak mówię, że robię daily, to nie robię. Ale po prostu robimy tak, żeby było dobrze, więc no. Dzisiaj sobie po prostu będziemy grać w Fortnite'a. No, małpką sobie zagramy, małpka, kurde, piękny skinek. Kogoś plecaczka, dobra. Więc dzisiaj sobie zagramy w Fortnite'a. I wiadomości dotyczące mojego kanału to jest to, że po prostu nie mam czasu czasami nagrywać. Po prostu nie mam czasu nagrywać. Dzisiaj będzie film. Może jutro będzie film. A pojutrze to już nie wiem, czy będzie mi się chciało. Może będzie mi się chciało, może nie. Ale no. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie tutaj. W planach mam do nagrywania dalej Bendiego. Chapter drugi. A później może The Forest. Może jakieś tam GTA. I oczywiście to, co bardzo chcę zrobić, ale to bardzo, to Five Nights at Freddy's Security Breach, ponieważ tak, robię je. Już posiadam w ogóle. I jeszcze nie grałem, ale póki, ale będzie granie, nie? Pogramy sobie troszeczkę. Trochę już wiem o tej grze, ale nie wiem wszystkiego. Więc na pewno będzie zabawa z tą grą. Wiecie, ponieważ fajnie by było, gdybyście docenili to, że trochę się wykosztowałem na tego FNAFa, no bo swoje kosztuje. Więc mam nadzieję, że to docenicie, że jesteście super. Nie no, jesteście super. Lecimy na most ogólnie. Polecam w ogóle tutaj lecieć sobie. Bo to jest w ogóle tak, w ogóle OP most. Czy ktoś w ogóle kiedyś o tym słyszał? Myślę, że nie, ale Tam są 3 Spidermany i chyba dwie skrzynki. Niby dwie skrzynki, ale obok jest też tutaj, jak widzicie, domek, w którym też często są skrzynki jakieś. Chyba typo ze mną leci. O, chyba jednak nie. Na szczęście, no bo nie chciałbym tu się wyłożyć. Nie wiem, ile meczów zagramy, zobaczymy, ile ten mecz tutaj potrwa. Jakby się wyłożył od razu, no to zagramy jeszcze jeden. Dobra, bierzemy to. Też. Pozdrawiam w ogóle graczy na PlayStation. Na Xboxie też. I Xbox to jest fajna konsola. Sam kiedyś miałem. A takiego kurde, co zebrałem w ogóle? Pistolecik. Ja chyba muszę pistoleciki zbierać, widzowie. Bo ja tu też robię trochę wyzwań. Przepraszam, jeśli będę też tak pod wyzwania sobie iść, no bo potrzebuję wyzwania robić. O kurde, są dzienne, ja nie zauważyłem. Przywróć zdrowie. Dobra. Przepraszam, no ale ja to będę też trochę pod wyzwania robił. Chociaż w tym meczu już raczej żadnych wyzwań sobie nie zrobię. Ale no, fajnie, że... Znaczy co fajnie, że wróciłem w sumie. Fajnie. Dobra, teraz sobie pójdziemy do tamtego domku, co był, bo tam jest okej, że tak powiem. O kurde, tu jakiś już chyba tam gość na motorówce. Pewnie jedzie rowerem, autem, ale okej. Jedzie autem na rowerze, to było inaczej, dobra, nieważne. <clears throat> Pozbierajmy te skrzynki, żeby mieć coś, cokolwiek. Byśmy tutaj się nie wyłożyli na pierwszym meczyku. Czy pan może? Aha, a pan jest spocony, okej, rozumiem. Już myślałam, że zginę. No ty, kurde, głupta się. Idź stąd, idź stąd w tej chwili. No mordo, daj mi się wyleczyć, no. Co tu robi niebieska pompa? Nie wiem, może on ją miał. A, bo się od razu ta skrzynka otworzyła. Szybko weźmy to sobie, jedzmy. Jezus Maria, to się je? Nie. Używa, że tak powiem. Te rekiny mnie wkurzają ogółem. Ja już z tymi rekinami wytrzymać czasami nie mogę. Nie, po prostu mnie już doprowadzają do szału te rekiny.
Pff, nie wiem, co jest lepsze, dobra. Chłopco wjechał motorówką oczywiście tutaj, no bo to jest Fortnite fizyka. No, tylko już się chyba Ała, no co ja zrobiłem? Jestem głupi. Co ja zrobiłem? Nie mam już pot. No okej. No, tego rekina nie chcę mi się bić w ogóle. Chyba typek, wiecie co? Mam 90 HP. Nie chcę z nim się bić. Znaczy, chyba typek. Chłop chyba bije tego rekina. Ej, w ogóle bardziej się ten Spider-Man powinno łowić te ryby, niż się łapać tych ryb. W ogóle... To jakaś kłoda, kurde, leży. Fajnie. Ui. Dobra. Uff. Jest ciężko. Nie jest łatwo. Co jest za rybka? Siorborybka? Dziwny kolor ma. O, pompa, dobra, nieważne. Myślałem, że coś lepszego. Nie no, pompa jest fajna, nie? Kurde. Daj mi ten, na chwilę te ostre rybki. Się no wyrzucę. Wezmę sobie tylko jedną i polecę. No tak na szybko. Poszukać łowisk jeszcze, no bo jak mamy harpun, to czasami z łowisk nam może fajna broń wypaść, więc się tak trochę opłaca. O! No, super broń, pistolet. Nie, nie mam za co wziąć. Niech będzie. Nie. Pff, chciałem powiedzieć to samo. Weź to. No nie, dobra, chodź tu. Muszę i tak cię zjeść. Zjemy cię. Tutaj jeszcze może być harpun. No i śmiga. Bierzemy to. Kurde. Wow, nawet przez przypadek jakieś wyzwanie zrobiłem. No i fajnie. Ech. Tak se można grać. Zarąbiście. Ile ty... Co jest? Wszystkie wilki na jednego kurczaka idą. No i gdzie sprawiedliwość na tym świecie? Jeden kurczak. Tylko ten jeden kurczak. Ajajaj. Biedny kurczak. Jakbym mógł, to bym mu pomógł, ale... W sumie mogę mu pomóc. Ale jednak mi się nie chce. Nie chcę mi się marnować amunicji na te wilki. Pewnie już i tak tam porobiły. Ja potrzebno. Nie chcę mi się już tego harpunu tutaj nosić. Nie, tego nie biorę. Dobra.
Uff. Ale nie, ale naprawdę trochę tak źle się zachowałem, no bo tak długo mnie nie było. Tak samemu wszystkich zostawiłem, tak na pastwę losu. Ale widzicie, no. Ten sezon mi się po prostu bardzo podoba, więc... Poprzednie sezony mi się nie podobały, okej? Ten sezon w ogóle... Jeden z mało sezonów, w którym mam w końcu karnet. Bo tam w rozdziale drugim miałem kilka sezonów, w których miałem karnet, ale miałem kilka sezonów, w których nie miałem tego karnetu, więc trochę tak, no, słabiutko. Więc u mnie z skinami marnie, to już tak powiem, marnie. O nie, no, zostaw mnie. Ty, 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 ti, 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 ti. Jeszcze sobie dam radę. No nie, no chłopco, kłady mi będzie gonić. Spider-Man vs Quad. Kto jest szybszy? No, chyba Spider-Man. Wii. I koksuwa. Okej, co tu jest jeszcze? Ja się boję, ile ten film w ogóle będzie trwać, bo nie wiem. No nie, no chłopca mnie chyba dogonił. To nie ten chłop, to jest jakiś inny. O, no. Okej, dobra, on do mnie podbija. Uciekam. Nie, nie, nie. Bo ja nie chcę zginąć. No co za... Wiecie, co chciałem powiedzieć. Pewnie to, że jest niefajnym człowiekiem. Ale mam lagi, no nie wierzę. Zobaczcie, mam lagi, jak mnie cofa. Nie wierzę, na odcinku lagi mam. Już wolę, jak mam, kurde, jak się biję z kolegą na boksach, mam lagi niż jak mam na odcinku lagi. Błagam. Dobra, dziękuję, panie Fortnite, że mnie teraz zrozumiałeś. Czy mam, że fioletowa? Nie. Ale ty się mi przydasz, chodź tu. Niam, niam, niam. Dobra, S. Ej, w ogóle jakby był spray, tylko że on leczy kewa, to by było... OP to by było. Znaczy ogólnie ten spray jest już OP. Nie. Naprawdę jest fajny ten spray, mi się tak podoba. Już wolę chyba nawet ten spray niż apteczkę. 5 sekund leczy się apteczką, a tym to... Może i też w 5 sekund, a jeszcze masz jakby dodatkowe 50 HP później. Ojej, widzowie, muszę poszukać jakichś lodówek tutaj z rybami, no bo wiecie, wyzwania, wiecie, o co chodzi. Mam karnet, no to No, chyba mnie każdy zrozumie. Ten, co gra w Fortnite'a i na przykład ma karnet, to chyba mnie zrozumie, <clears throat> że chce iść, że chce robić sobie wyzwania. Wiadomo, poziomiki trzeba wbijać. I w ogóle, jeśli chcecie, to możecie mi powiedzieć, znaczy napisać w komentarzu. Dobra, to sobie wezmę. Możecie mi napisać w komentarzu pierwsze, co byście chcieli, a po drugie, jaki macie sposób na zrobienie XP? Się nie wiem, bo wiem, że tam można sobie. O, Spider-Man. W sumie już mam trochę na wyczerpaniu tego Spider-Mana. Powoli na wyczerpaniu. W sumie to by się przydał. Znaczy przydał. Przydałby mi się sposób jakiś. Dajcie mi sposób na expa. O, a nie jak wy robicie, tylko dajcie mi sposób na expa. Wiem, że tam można jakieś XP mapki, ale chyba za to można bana dostać, więc to mi się coś wydaje, że za to bana można dostać. Kurde, chcę powiedzieć Spider-Manem, ale. Dobra, poczekajcie, bo tu mam typa trochę, a się tu rozgadałem. No chodź tu. Chłopco się boi. Oho, zesrałem się. Chłop ma spajkę. Dobra, leczy się to tam. Się leczy. Ja se idę od ciebie, mordo. Się tam lecz. Jakoś dużo. Ała! Dobra, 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 ja też się muszę uleczyć. Lecz się, lecz się, lecz się. Ale mi się nie chce tego kruka zabijać, nie? Szybko, szybko, szybko. Ja jestem w przerąbanej sytuacji, nie mam kewa w ogóle, bo mnie chłop zbił teraz. Trochę w pupkę dostałem. Już myślałem, że dostanę zlecenia tego typa, co mnie teraz chce podjechać. Uciekamy od niego, widzowie. Nie chcę się z nim bić. Bo to jest spocuch, no. A mnie porobi przecież. Jakiś spocuszek. A nie lubię spocuchów. Znaczy, nie lubię się z nimi bić, no bo to jest przegranie na tacy. Aha, widzicie, jak mnie cofa? Super jest Fortnite. Że akurat w takim momencie, w którym jest nie licząc mnie. Oho! Zobaczcie, stoję w miejscu, nie mogę się ruszyć. No i to jest Fortnite właśnie. I mnie chłop podjeżdża. No nie wierzę. No rusz się, małpko. No małpa, rusz się. No rusz się. No ruszać się nie mogę, no zaraz się wkurzę. Nic nie mogę zrobić, Fortnite się baguje. O! Dobra, odzyskałem kontrolę. Lecimy. O, już się zstresowałem, bo tamten chłop tam widziałem, że ktoś leciał Spidermanem, nie? I takie. O Jezus Maria, no to Elmao.
Co my tutaj mamy w ogóle? Aha, dobra, nieważne. Nic tu nie mamy. Nic ciekawego chyba. Wszystko zlutowane. To nawet chyba miejscówka nie jest. A to jest jakiś typ. Ja na niego mam zlecenie, by the way. Aha, czy to ty? Kolego? Ty tam gdzieś strzelasz pewnie w ścianę? Nie no, pewnie się z kimś wali. Tylko z kim? Gdzie oni są? Bardziej mnie interesuje. Z kim on się bije, to mi tam to... Wiecie, mnie to nie obchodzi, ale... No, ty nie jesteś ten ze zlecenia, więc po prostu cię zabiję. Bo muszę, bo byś ty mnie zabił. Pewnie prędzej czy później. Uciekamy stąd. Tam była pota, wiem. Ojej, dobra, trudno. No dawaj, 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 zaczep się i uciekaj. Bo ten chłop cię porobi. Małpka, uciekaj, please. Ale nie w tą stronę! A to w którą? Oho, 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 oho. To ten Spider-Man. Uciekamy. Tamtych ze sobą, oni się tam teraz biją. Nasrał tych Spider-Manów teraz. Dużo jest tych Spider-Manów na mapie. Ja myślałem, że będzie jeden i że to będzie, nie wiem, boss, cokolwiek. A to jednak nie. W ogóle myślałem, że to clickbait, że nie będzie żadnej takiej mocy Spider-Mana. Myślałem, że Fortnite tego nie zrobi. Znaczy Epic. Co ty tam próbujesz, kolego? Bierz koronę, jak zrobisz wina, to będziesz miał wina z koronką. Wolę zejść trochę bezpieczniej. Kurde. Nic mi się tu nie przyda. Spierdzielam stąd, mało HP, a muszę się uleczyć. Dobra, okej. Widzicie? Ten spider tak szybko leczy. O, ho, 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 a tamten gość mówi, te splesze tak szybko leczą. Aaaa! Szybko uciekam stąd. Uciekaj, ile sił w tych rękawicach. Ty! To tak mnie do góry bierze po jakimś czasie. Nawet tak nie wiedziałem, że tak jest. Widzowie, ja się boję trochę. Że to jakiś chłop mi tutaj przyjdzie i mnie zacznie bić. W sumie myślałem, że się teamują. Nie, bo ban jest za teamowanie, nie? Co to możesz, kolego? Co myślisz, że on mnie zadaszkuje, jak ja mam high ground? Co za typ? Ale maców miał troszkę ten, co go zabiłem. Ja tyle maców nie pozbierałem przecież.
Trochę miał maca. No wyjdziesz? O, dzięki. O kurde, jednak mogłeś nie wychodzić. Dobra, dupa, gramy kolejny mecz, jeszcze raz. Albo najpierw chodźmy do lobby, zmienimy skina. Nie wbiłem kolejnego poziomu, ale sadgę. Nie, bo to chyba za te XP farmy to jest ban. Chociaż nie wiem. Może z ban, pewnie jest ban dla twórcy, albo nie wiem. O, Smara hukiem, szafką. W ogóle fundament to jest The Rock. <laughs> Ale ładny jest ten skin, tak ogólnie, tylko że będzie chyba duży. Big skin. O, małpka z laserkiem. Mam 3 gwiazdki. Jedna gwiazdka to takie coś. I później będę miał ją do odblokowania. Więc no, już niedługo, już niedługo, widzowie. Nie wiem, no gramy jeszcze raz. Muszę pomyśleć. Ha. Wiecie co? Może zrobimy tak. Bo Fortnite'a, no, przepraszam, że to powiem, ale trochę mi się, no, już znudził. A czy teraz mi się znudziło? I nie chcę mi się grać kolejny nexto, więc dzisiaj jeszcze wrzucę ten film i jeszcze jeden, ok? Możemy się tak mówić. Więc ja idę to montować, robić jakieś intro, jakieś, nie wiem, miniaturę. Idę to, nie wiem, jakieś napisy dodać, cokolwiek. I do widzenia. Życzę wam miłego dnia i mam nadzieję, że ktoś obejrzy ten film.